Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny jesienny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Zaczynamy nowy tydzień z niemałym przytupem i rozpędem, a to oznacza, że czas na bukowe newsy tygodnia, czyli na wiadomości, ploteczki i ciekawostki ze świata literatury. Na początek największy i najświeższy news. Olga Tokarczuk i jej niesamowite, monumentalne Księgi Jakubowe zdobyły tegoroczną Nagrodę Nike, a na dokładkę jeszcze tegoroczną Nagrodę Czytelników. Przeogromniaste gratulacje, to już jest druga statuetka tej autorki i jak wiecie, wcale nie ukrywam, że była to moja tegoroczna faworytka. Przeogromniaście polecam Wam Księgi Jakubowe, to jest wspaniały kawał niesamowitej literatury. Pozostajemy w temacie polskich autorek. Katarzyna Bonda została nominowana do Nagrody Pióra Festiwalu Literatury Kobiet w Siedlcach za powieść Pochłaniacz, czyli pierwszy tom Czterech Żywiołów Saszy Załuskiej. Bardzo mocno trzymam kciuki, dlatego że po lekturze Okularnika, jak sami wiecie, stałam się wielką fanką twórczości Katarzyny Bondy. A teraz czas na ploteczki z planu nowego filmu o Jasonie Bournie. Produkcja filmu ruszyła już pełną parą, a Matt Damon zdradził ostatnio w wywiadzie kilka tajemnic fabularnych. Otóż podobno minęło już dwanaście lat od ostatniej części, czyli od Ultimatum Bourne'a. Jason po części odzyskał pamięć, ale jeszcze nie do końca i nie wiadomo jeszcze, co działo się z nim przez te ostatnie dwanaście lat. I to właśnie podobno o tych wydarzeniach będzie kolejna część. Czekam bardzo, bardzo! A teraz news dla wszystkich, którzy czekają na nowe wydanie Harry'ego Pottera. Już jutro, bo szóstego października do polskich księgarni trafia nowe wydanie Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego z ilustracjami Jima Kaya nakładem wydawnictwa Media Rodzina. Co więcej, wydawnictwo przygotowało dla Was także niespodziankę. Dla wszystkich fanów, którzy jutro, czyli w dniu premiery, zdecydują się na zakup książki, czeka również ekskluzywny plakat z ilustracją Jima Kaya ulicy Pokątnej. To teraz zdradźcie mi, kto jutro leci do księgarni. A teraz prześwietny news dla wszystkich fanów komiksów Alana Moore'a. Stacja H B O potwierdza, że zaczęli już rozmowy w sprawie serialu na podstawie kultowego już komiksu Watchmen, czyli Strażnicy. Co prawda nic jeszcze dokładnie nie wiadomo, ale wiadomo jedno, że w rozmowach brał udział reżyser Zack Snyder, czyli twórca filmowej wersji Watchmenów. Czekam na ten serial bardzo, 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 bo uwielbiam Strażników i uważam, że będzie to coś naprawdę wyjątkowego. I jeszcze maleńki news ze świata festiwalu Conrada, który zbliża się już wielkimi krokami. Ogłoszono już program pasma filmowego tegorocznego festiwalu, dlatego że Conrad Festival to nie tylko literatura, ale także prześwietne kino. Do wyboru, do koloru, link do szczegółów znajdziecie pod tym filmikiem. A co w tym tygodniu na Wielkim Buku? Już jutro literatura czeska na blogu i na vlogu. W bezsenną środę będę Was klasycznie straszyć, a już w piątek moje pierwsze spotkanie z komisarzem Popielskim na Arenie Szczurów od wydawnictwa Znak.
A na koniec weekendu, na koniec tygodnia szykuję dla Was totalną nowość od wydawnictwa Sine Qua Non, którą poleca Łukasz Orbitowski i Szczepan Twardoch. A na samiusieńki koniec czas na wyniki konkursu z podwójnym życiem Pat Jo Walton. Ślicznie dziękuję Wam za wszystkie odpowiedzi, byliście naprawdę cudowni. A na drodze losowandy podwójne życie Pat Jo Walton poleci do Moniki Smelich. Gratulacje, przeogromniaste gratulacje, kochana. Czekam teraz na kontakt od Ciebie i na dane do wysyłki. I to wszystko na dziś. Pamiętajcie, kochani, że znajdziecie mnie także na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Wszystkie linki pod tym filmikiem. A my, moi drodzy, widzimy się już jutro. Czas na literaturę czeską na blogu i na vlogu. Do zobaczenia! Pa, pa!